Nareszcie realnych kształtów, jak widać po prawej stronie, nabiera obwodnica Inowrocławia. Jesteśmy po inowrocławskim Balinie, gdzie dokładnie od kilku dni trwa, e, trwają już prace przy budowie najważniejszej inwestycji drogowej.
Prezydent Bronisław Komorowski dotrzymał swojego słowa. Inwestycja ta jest realizowana. Jesteśmy bardzo dumni z tego miejsca. Serdecznie dziękujemy, panie prezydencie, bo jest to pana inwestycja. Tak jak drugiego lipca dwa tysiące dziesiątego roku życzyliśmy panu sukcesu i powodzenia, zwycięstwa, tak samo i dzisiaj życzę. Z całego serca. Dziękuję, panie prezydencie.
Dzięki. Dziękuję bardzo serdecznie, panie prezydencie.